Siemano, siemano moi drodzy, jeszcze zawitaliśmy do Żaby. Jednak, a więc tak, zaraz wam pokażę coś, co, co my tu kurde dzisiaj, co my tu dzisiaj dorwaliśmy w Żabie. A więc tak, w Żabie znowu mamy pełno towaru typowo żabowego. Mam tu dzisiaj jakieś rolkę sushi żabową, mamy znowu kanapki żaby. Jedne, drugie. No patrzcie, mamy pełną siatkę zajebistego dzisiejszego pieczywa. Tu jest chleb, tu są bułki różnego rodzaju, pszenne, żytnie i tym podobne. Tutaj też są chleby, wszystko świeże dzisiejsze, po prostu niesprzedane i wywalone. Tutaj mam jabłka, cytryny, kolejne jabłka. Co tu jeszcze jest? No tutaj jak widzicie mamy kanapki żabowe. Tutaj też mamy pełno kanapek żabę różnego rodzaju. Pieczony kurczak, co to jest, szynka drobiowa. Tutaj mamy jakieś miksy sałatek z kaszą, serem i tym podobne. Ta mamy sałatkę w stylu włoskim z kurczakiem pesto. Tutaj też mamy jakieś kanapki z szynką drobiową, szynką drobiową. Tutaj mamy jakieś tam koktajle proteinowe, koktajl z kiwi i szpinakiem. No nieźle, ohydne to musi być. No ale spróbujemy, spróbujemy. Tu mamy jakiegoś hamburgera jednego. Tutaj mamy rolo e, z jakieś tam z wołowiną. Tak, tutaj mamy znowu bagiety z szynką, z jajkiem, hot stripsy, z pikantny strip z kurczaka i następna kanapka też pikantny strip z kurczaka, więc to tak, moi drodzy, przedstawia się w Żabie. W Żabie dzisiaj więcej towaru niż w Lewiatanie, więc też dlatego między innymi zajrzeliśmy sobie do Żaby jeszcze. Więc tak, moi drodzy, jeśli interesują Was takie tematy i chcecie uczestniczyć, uczestniczyć w kolejnym live na żywo, to zapraszam Was serdecznie już na dzień jutrzejszy, bądź też na poniedziałek, więc nie wiem sam, czy będę źle skipował, ale może coś, może coś się w tym temacie pojawi. Więc tak, moi drodzy, dzięki bardzo wszystkim, wszystkim widzom za oglądanie tego live'a. No i mam nadzieję, że się w najbliższym czasie zobaczymy, więc to tak tyle na dzisiaj. Aha, co jeszcze? No, za parę, za godzinę lub dwie będzie przeprowadzona yy, też na tym kanale bezpośrednio transmisja live. Zobaczymy, jak to wygląda datowo, więc jeżeli interesują Was takie tematy, chcecie się dowiedzieć, jak wyglądają te dzisiejsze fanty datowo, to zapraszam Was za godzinę, będziemy to sprawdzać, jak to jest przedatowane, czy jest przedatowane, czy nie jest przedatowane, ile tego towaru dzisiaj udało się znaleźć za darmo. Więc dzięki jeszcze bardzo wszystkim za oglądanie. Pozdro.